Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Jestem Najka i bardzo mi miło, że zawitaliście na moim kanale. Dzisiaj coś, na co bardzo długo się zbierałam, czyli mianowicie świadectwo mojej wiary. Wreszcie się tak zebrałam i nagrywam. Więc kochani, może zacznę od tego, że mam 22 lata, więc zasadniczo jestem bardzo młodą osobą, jednakże sądzę, że przez życie jestem dosyć doświadczona. I to w ten radosny sposób, i to w ten niezbyt miły, wręcz bolesny. Więc może, kochani, zacznijmy od tego, że ogólnie pochodzę z rodziny wierzącej i praktykującej. Jestem ogólnie, mówiąc wprost, katoliczką. <laughs> Należę do kościoła rzymskokatolickiego. <laughs> Bo tutaj wiele ludzi się o to pyta. A tutaj tak dla jasności. Więc kochani, jeszcze tak mówiąc wprost, niby jestem osobą młodą. Jednakże od dzieciństwa mierzę się z ogromnym brakiem ludzi wokół siebie ze względu właśnie na wiarę. I może zacznijmy od tego, że jak chodziłam na przykład właśnie do piątej klasy podstawówki, to wiecie, zaczęłam się tak coraz bardziej interesować wiarą. To jeszcze nie było to takie, wiecie, na poziomie takim, że tak naprawdę to rozumiałam, bo ja uważam, że do dzisiaj tej wiary totalnie nie rozumiem i każdego dnia staram się ją poznawać. Jednakże gdy miałam te 11-12 lat, to coraz bardziej chciałam jakby poznać tego samego Pana Boga. No i moja mama wtedy zauważyła, że też coraz więcej słucha przeróżnych księży, słucha jakichś właśnie kazań i jakoś tak to do mnie powoli zaczęło docierać. Była taka sytuacja, w sumie już to w szóstej klasie, że byłam strasznie wyśmiewana przez koleżanki z klasy. Nazywali mnie jakąś nawiedzoną, jakąś dziewczyną katoliczką, no wiecie, one raczej nie pochodziły z rodzin takich wierzących, tylko raczej właśnie były ateistkami, więc dla nich ta wiara była totalnie niezrozumiała. Była taka sytuacja, że pamiętam, wszyscy wierzyli w koniec świata w 2012 roku, nie wiem, czy pamiętacie, to był 12 grudnia 2012 roku. I wszyscy mi tak mówili, tak się bali, no, że co to w ogóle będzie, co to będzie. A ja tak się śmiałam i mówię, przecież my nie znamy dnia ani godziny, nie? Kiedy to nastąpi, nie? A kiedy przyjdzie Pan Bóg. A oni, co ty w ogóle za brednie znowu gadasz, jaki Pan Bóg? No i tak jakoś tak, wiecie, tak nazywali mnie jakąś taką wariatką w każdym razie. Ja wtedy byłam młoda i mam wrażenie, że wtedy to do mnie bardziej docierało niż teraz. No. Ja w każdym razie później, pamiętam, poszłam do gimnazjum i miałam takie bliskie mi dziewczyny, takie bardzo zżyte byłyśmy ze sobą i pamiętam lekcję religii. No i na tej religii ni stąd, ni zowąd zaczęłyśmy rozmawiać o związkach. No i tak od słowa do słowa doszłyśmy do wniosku, A raczej do takich rozkmin, co które z nas chciałaby robić ze swoim chłopakiem. No i tak wiecie, każda po kolei coś tam mówiła, no że ona by już chciała, bo ona jest zakochana, bo ona czuje, że to ten jedyny. I nagle przyszła kolej na mnie i one mówią, a ty? Ja takie, co? A ja mówię, no o co chodzi? A one, że no co tam będziesz robić z tym swoim? Ja mówię, że nic, że ja chcę żyć czystości do ślubu. Co, jakiej czystości? Co to znaczy? Ja mówię, no, że współżycie przed małżeństwem jest grzechem. Co ty kleciesz za głupoty? Zaraz zapytamy katechetki. No i pani przyszła, no i te dziewczyny się zapytały, proszę panią, bo Natalia mówi, że to jest grzechem, jeśli przed ślubem się ten teges. Nie, ona ma rację. I wiecie, jak im szczędy tym niektórym popadały? No. No i ja pamiętam, ja ogólnie nawet w tym gimnazjum mierzyłam się właśnie z takimi rzeczami w stylu, czemu ty nosisz łańcuszek na szyi, w sensie z krzyżykiem, co to za Maryja na szyi, co to w ogóle ma być, czemu ty tak robisz, no w ogóle. I tak miałam wrażenie, że tak w głębi duszy jestem sama. Nigdy nikogo nie znałam takiego bliższego, kto by był wierzący. Nawet właśnie ten mój chłopak, z którym wtedy się spotykałam, wyśmiewał się z mojej wiary. Pamiętam taką sytuację, w której on przyjechał do mnie do domu, w sumie ze swoim kolegą, no i tak oni, wiecie, nabijali się z Boga, z Jezusa, z Maryi, z wszystkiego, nie? Co było związane z moją wiarą. Aż wreszcie była sytuacja, że na ścianie, w sumie tutaj, gdzie stoi kamera, wisiał taki mały krzyżyk. Wiecie co, on był może maksymalnie taki 5-10 centymetrów maksymalnie miał. I oni go zrzucili. I się zaczęli śmiać, o, że taki Pan Jezus po prostu wszechmogący, a nie może siebie uratować z tego krzyża. Nie wiem, jakim cudem ja mogłam być z tym chłopakiem. Na szczęście w zasadzie, wiecie, po latach mnie przeprosił, tak jakby za te wszystkie żarty, bo je zrozumiał, ale chodzi o tamten moment. I pamiętam, że to w głównej mierze właśnie dzięki, jakkolwiek to nie zabrzmi, dzięki właśnie ateistom, z którymi byłam, w sensie z jakimś chłopakiem, właśnie z nim, to ja zaczęłam się coraz bardziej zbliżać do Boga, bo mnie interesowały tematy, czy właśnie dotyk jest zły, czy właśnie jakieś takie innego rodzaju pocałunki nie są złe, czy właśnie jakieś współżycie nie jest złe, czy jest złe, wiecie o co chodzi. Ja zaczęłam się tym interesować i tak coraz bardziej, coraz bardziej doszłam do wniosku, że ja chcę tylko i wyłącznie współżyć po ślubie. Więc to był taki pierwszy krok do takiej bliskości w czystości, tak bym to powiedziała. Natomiast zdarzyli się jakby w moim życiu przeróżni mężczyźni, z którymi nie mówię, że od razu byłam. Z niektórymi wiadomo, że byłam, a z niektórymi po prostu tylko kręciłam. I na przykład kiedyś też miałam typ takiego mężczyzny, który w pewien sposób mnie zbliżył do Boga, ale chciał mnie tak naprawdę oddalić. I jakby wam to teraz przedstawić? Na przykład ten mężczyzna 6 lat w sumie starszy ode mnie, ja wtedy miałam 18, I była sytuacja, że on słuchał takiego jednego ojca Daniela, może coś kojarzycie, natomiast on jeździł tam na jego rekolekcje i ten ojciec Daniel bardzo często mówił o czystości przedmałżeńskiej. I ja mówię, i popatrz, jak fajnie, ten twój właśnie taki autorytet właśnie mówi o tej czystości. Na co ten chłopak do mnie mówi, w sumie to mężczyzna, bo to 24 lata. Co? Jakiej czystości? Ja tego nie słucham, ja nie uznaję tego za grzech. Ja mówię, ale przecież tutaj nawet on o tym mówi, nawet Pismo Święte o tym, mnie to nie interesuje. To ja powiedział, mnie to nie interesuje i ja decyduję, co ja będę robić, a co nie. No i tam, no tak powiem szczerze, nie podobało mi się to. Jednakże tutaj później miałam takie jakby... Miałam takiego laga, jakiego mężczyzna w życiu potrzebuje. I tutaj też zaczęłam się częściej modlić do świętego Józefa. Nawet była sytuacja, że napisałam taki jeden porządny list do świętego Józefa. Kiedyś słyszałam o tym w czasopiśmie Miłujcie się. To takie katolickie czasopismo poruszające najtrudniejsze tematy, te najbardziej kontrowersyjne. I właśnie tam była sytuacja, że pewna kobieta napisała taki obszerny list, bo ponoć święty Józef lubi konkrety. I jakoś tym się tak zainspirowałam i napisałam. I pamiętam, że czułam się strasznie taka samotna, a później spadł, jakby nie wiadomo nawet skąd, bo się nie spodziewałam tego, że kogoś takiego poznam. Właśnie taki chłopak, z jakim obecnie jestem, też wierzący i praktykujący. Natomiast tutaj nie o tym mówimy. W każdym razie później była sytuacja właśnie jak mówiłam już o tym chłopaku, z którym tak właśnie kręciłam, to tak niby słuchał tego ojca, ale tak niby miał te jego słowa gdzieś i to sobie tak wybierał, co jest grzechem, a co nie. Była taka sytuacja, że w pewnej chwili poczułam, że ja jestem gaduła. Znaczy ja to wiedziałam, ale mi to wszyscy mówili. O co chodzi, że ja poczułam, że jestem gaduła i mówię, że ja bym chciała prowadzić jakiegoś takiego vloga. Natomiast nie, że bloga, ale vloga. Ja bym chciała mówić do kamery, a nie pisać, mimo że bardzo lubię pisać. Ale blog jest bardziej, częściej, ciężej prowadzić. No to więc postanowiłam, że wbiję na YouTube. I ja pierwszy filmik wstawiłam właśnie jakoś w 2017 roku, jakoś w pierwszym kwartale. No i tak ten chłopak, pamiętam jak tego słuchał, to mówił, no fajnie, fajnie, ale mogłabyś mówić właśnie mniej o tym właśnie współżyciu, bo to nie jest grzech. I pamiętam, on tak strasznie chciał mnie oddalić, chciał właśnie ze mną coś robić, chciał mnie do tego namówić, ale ja mówię stanowczo nie. I pamiętam, później była taka sytuacja, że on mi stwierdził, że pamiętam, ja wtedy spałam i on do mnie z tekstem, że na trzeźwo, czyli jak nie śpię, to nie chcę, czyli jak normalnie jestem na co dzień, to ja nie chcę czegoś tam robić, więc on sobie to zabierze w śnie. I pamiętam, to już była taka sytuacja, że ja już zdecydowałam, że to koniec. Oczywiście nic się nie stało między nami takiego groźniejszego, po prostu gdzieś mu te ręce za bardzo chciały wędrować.
W takiej drzemce, jak ja sobie zrobiłam drzemkę. No i tak ostatecznie rozstaliśmy się i pamiętam, że ten związek dużo mnie nauczył, że od tego momentu miałam być jeszcze bardziej asertywna. Natomiast to nie jest takie łatwe. Czystość nie jest łatwa i czystość nigdy nie będzie łatwo, bo zawsze w życiu przychodzi do nas szatan na swoich dwóch nóżkach i uwielbia stwarzać nam pokusy w stylu, a że to jest miłe, że to ten jedyny, że będzie przyjemnie. No ciężko bywa, powiem szczerze, ciężko bywa, natomiast mówię wprost, warto się nie poddawać. No i tutaj właśnie, jak już mówiłam, była właśnie ta sytuacja z tym YouTube'em. Ja do tego YouTube'a weszłam i na początku miałam takie filmiki ni to o samotności, ni to o relacjach damsko-męskich i ni to o czystości. No powiem szczerze, że wtedy moje filmiki nie były takie zadowalające. Natomiast była taka sytuacja, że w pewnym momencie tak zaczęłam coraz głośniej jakby o tym mówić, co tak naprawdę myślę. Ludziom się to nie podobało, miałam tam swoich widzów, nie ukrywam. To byli raczej tacy obcy ludzie, których w ogóle nie znam, w ogóle nie wiem, jakim cudem oni trafili na moje filmiki, natomiast już byłam wtedy wyzywana. I pamiętam, że wtedy napisała do mnie pewna taka dziewczyna, która w sumie chodziła ze mną do gimnazjum, że co ja to za głupoty w tym internecie, na tym YouTubie wygaduję w tym 2017 roku. Ja mówię, ale o co chodzi? A ona do mnie, no, że jej mama też jest wierząca, ale jej mama nie uznaje takich grzechów, co ja mówię na temat właśnie współżycia, bo ja w głównej mierze wtedy na tym temacie się opierałam. Cały czas właśnie ta czystość, czystość, czystość. No i ostatecznie ja jej mówię, że to nie ja wybieram przykazanie, ale przecież to Pan Bóg wybrał. To nie było łatwe. No później jakoś to życie się potoczyło i takimi głównymi sytuacjami, mam wrażenie, dzięki którym zaczęłam zbliżać się do Boga, byli ci, którzy w ogóle nie wierzyli w Boga i tych, których jakby w pewien sposób chciałam przyciągnąć do Boga. Tylko że to znowu nie było takie łatwe, wiecie, no tutaj nie chodzi o to, żeby powiedzieć, chodź ze mną na mszę, to się na pewno nawrócisz. Absolutnie nie. To ja chciałam dawać taki przykład swoim życiem, swoją jakby bliskością z Panem Bogiem. I nie ukrywajmy, w pewien sposób to działało. W pewien sposób to działało na nich, tylko że to były takie relacje, bym powiedziała, które prędzej czy później nudziły się tym mężczyznom i oni nie czuli tak naprawdę tej bliskości z Panem Bogiem, tylko oni chcieli czuć bliskość z moim ciałem. Więc prędzej czy później to się i tak wszystko kończyło. Natomiast pamiętam, ja czułam się ewidentnie, bym powiedziała, taka samotna w tym, że nawet gdy miałam jakiegoś chłopaka przy sobie, to, że nie mogłam z nim pogadać właśnie na tematy takie religijne. I tutaj pies został pogrzebany w momencie, w którym ja założyłam TikTok. No bo nie ukrywajmy, TikTok to taka aplikacja bardzo lewicowa, o takich liberalnych poglądach. Tam jak ktoś ma prawicowe poglądy, to raczej nie przeżyje. I mi na tej aplikacji brakowało kogoś, kto by wprost mówił, co jest dobre, a co złe, według właśnie Pisma Świętego, kierując się przykazaniami. No i tak ja tam postanowiłam, że tam wejdę, to już raczej wiecie, jak tam sytuacja ze mną wyglądała, że nie było łatwo, ciągły hejt, nienawiść, nie wiadomo w sumie za co, tylko za to, że wyrażałam to, co w Piśmie Świętym jest napisane względem aborcji, LGBT, czystości, nieczystości, Ciężko było, natomiast ja uważam, że to mnie jeszcze bardziej umocniło w wierze, dlatego że jak ludzie zadawali mi pytania, to ja musiałam jeszcze bardziej zagłębić swoją wiedzę, żeby nie odpowiedzieć im tak bardzo niekompetentnie, a chciałam wręcz odpowiedzieć bardzo dobrze, tak profesjonalnie. Więc jeszcze bardziej więcej czytałam, czytałam jeszcze więcej Pisma Świętego i jeszcze więcej się modliłam o dary Ducha Świętego, o taką mądrość, wiecie, o co chodzi. A różnie to wychodziło, były różne momenty. Ja raczej nie spodziewałam się na TikToku tego, że dostanę aprobatę. Tak jakby, wiecie, brawo Najka, dobrze mówisz, nie spodziewałam się tego. Ja bym wtedy wiedziała, że jeśli ktoś mi za dużo klaska, albo zbyt duży tłum mnie klaska, to znaczy, że coś jest nie tak. Byłam tam również porównywana do innych chrześcijan, do innych ogólnie też katolików, że no, ktoś inny mówi lepiej niż ta cała Najka, czyli niż ja. I ja powiem szczerze, ja się wtedy bardziej cieszyłam, że oni mnie porównują i uznają mnie za gorszą, bo to oznacza, że jest lepsza robota. Mówi arcybiskup Fulton nieżyjący, jeśli twoja jakby ewangelizacja nikogo nie oburza, to znaczy, że robisz coś nie tak. Więc jak ja widziałam na przykład na TikToku ludzi, księży i tak dalej, którzy mają dosyć wielką aprobatę od strony tłumu, oznaczało to dla mnie, że to jest zły sygnał i nie powinnam iść w tę stronę. Bo oni raczej tak bardzo mydlili oczy, a ja tego ogólnie bardzo, ale to bardzo nie chciałam. No i tak dzięki temu TikTokowi bym powiedziała, że mimo, że dostawałam ogromny hejt i takie fale, naprawdę czasami takie wiadomości, że to mało kto by zniósł, ja to powiem szczerze, zawdzięczam Panu Bogu, bo On uczynił mnie dzięki temu silniejszą i radośniejszą w życiu i taką bardziej mądrzejszą. Też nauczyłam się, wiecie, takiego fajnego sformułowania, które jest w Księdze Przysłów, mianowicie choćbyś głupca pobił tłuczkiem, nie odstąpi od niego głupota. <laughs> To mi się bardzo spodobało i to jest mój jeden z ulubionych cytatów z Pisma Świętego. Mimo że taki bardzo przykry, bo cokolwiek by się czasami nie powiedziało osobie niewierzącej, to ona i tak nie uwierzy i tak nie będzie chciała go zmądrzeć. Natomiast tutaj ważną kwestię w moim życiu odgrywa moja mama, której jestem bardzo wdzięczna, dlatego że to moja mama nie boi się ze mną rozmawiać na takie trudne tematy, na takie bardzo kontrowersyjne. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Z moją mamą mogę dosłownie porozmawiać o wszystkim. Czy to o wierze, czy o aborcji, o in vitro, czy o współżyciu, nie wiem, czy o masturbacji, o wszystkim. Oczywiście nie w sposób, jak się to robi, tylko oczywiście w taki sposób bardziej kobiecy i delikatny, z nawiązką właśnie do Boga. Co jest dobre, a co złe. To moja mama w głównej wierze poleciła mi właśnie miłujcie się. Ja pamiętam, była taka sytuacja, która bardzo dużo zmieniła w mojej wierze. Ja powiem tak, kiedyś byłam taka bardzo uparta w wierze, tak nie wiedziałam, o co chodzi w tej wierze i tak raczej nie wiedziałam, w czym Pan Bóg działa, a w czym nie, jak On do nas dociera. No i tutaj przyszła sytuacja taka w moim życiu, że zostawił mnie chłopak. No i powiem szczerze, bardzo ubolewałam nad tym rozstaniem, bardzo długo się męczyłam po tym rozstaniu.
Tak znosiłam to, tak starałam się to Bogu ofiarować, ale tak miałam wrażenie, że byłam zła na to, że Bóg mi tego kogoś zabrał. No bo jakim cudem, czemu on mi go zabrał, skoro ja byłam tak wielce zakochana? I moja mama mi mówi, słuchaj, masz tu księdza Pawlukiewicza, posłuchaj go, zobaczysz, że będzie ci lepiej. Ja mówię, mama, daj mi spokój. Poważnie, bo ja byłam wtedy zła, ja przyznaję, źle wtedy tak jakby mówiłam, że mama, daj mi spokój w ogóle, bo ja tak jakby nie chciałam, ja chciałam tylko, żeby ktoś powiedział, to źle, że on cię zostawił. Wiesz, o co chodzi, tak chciałam, żeby ktoś stanął po mojej stronie. Natomiast wreszcie pojawił się taki jakiś filmik i ja nie wiem jakim cudem, pamiętam, mama mi mówiła dzień w dzień, posłuchaj tego księdza Pawlukiewicza, o rozstaniach filmik poleciała. Ja mówię, mama, nie, nie, nie i nie. Minęły może 4 tygodnie, aż była sytuacja, że filmik, nie wiem jakim cudem, wyświetlił mi się na YouTubie na głównej. I ja tam wchodzę i mówię, dobra, zobaczymy, co to będą za głupoty. Tak sobie pomyślałam, to była moja pierwsza myśl, wiecie, bo już miałam tak jakby nastawione tak negatywne, nie wiadomo nawet czemu. Ja tak wchodzę i słucham, i słucham, i słucham. Jak ja się rozbeczałam. Wy nawet nie macie pojęcia, jak ja się rozpłakałam, jak dziecko. Dlatego, że ten ksiądz Pawlukiewicz mówił wprost, że Pan Bóg czasami zabiera nam kogoś z naszego życia, żeby nas utwierdzić w przekonaniu, że ta osoba kompletnie nie była dla nas, że my tej osobie oddaliśmy za dużo. I jakoś tak jeszcze dzięki temu księdzu Pawlukiewiczowi zbliżyłam się jeszcze bardziej do Pana Boga. Oczywiście nie tylko pod względem jakby relacji damsko-męskiej, ale przesłuchałam przeróżne, ja już setki tego przesłuchałam i przeczytałam, bo mam też jego książki, właśnie z jego kazań. No genialne to jest i tutaj dobry moment, że ja się wtedy z tym chłopakiem rozstałam, bo inaczej to bym chyba tego księdza Pawlukiewicza nie spotkała. Później jeszcze tak swoją drogą zaczęłam bardzo dużo słuchać księdza Chmielewskiego i księdza Glasa. Ksiądz Glas bardzo wprost mówi o wszystkim, tak jak ksiądz Chmielewski, też mi się to bardzo podoba. Pamiętam, w 2013 roku byłam na mszy uzdrawiającej w sumie u ojca Daniela. I pamiętam, dużo rzeczy się tam działo i było to wręcz, bym powiedziała, przerażające w pewien sposób. Natomiast przeżycie było fantastyczne, tylko że mam wrażenie, że na tamten czas, gdy miałam te raptem 13-14 lat, nie dojrzałam tak bardzo do tego, żeby być na takiej mszy. Miałam wrażenie, że tam wszystko jest nierealne. Teraz raczej w to nie wierzę, że coś jest nierealne. Przecież dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Tak jeszcze na koniec mówiąc, bywa ciężko pod względem przyjaźni. Mianowicie dlatego, że zawsze brakowało mi kogoś, z kim mogę właśnie tak porozmawiać o Bogu, kogo mi nie będzie po prostu, przy kim będę czuć się sobą, przy kim będę mogła po prostu porozmawiać o Panu Bogu, przy kim będę mówić tak, właśnie takim prostym językiem, jak tutaj mówię na tym filmiku. Zawsze mi kogoś takiego brakowało i miałam wrażenie, że w pewien sposób TikTok jest po to, żeby znaleźć ludzi takich wierzących i to mi się udało. Mimo że miałam ogromny hejt, byłam nawet w Radiu Maryja, tam miałam przeprowadzony wywiad, więc to naprawdę fantastyczne było przeżycie, że mogłam wyrazić siebie nawet w radiu. I tutaj powiem szczerze, pamiętam, jak babcia odeszła w marcu tego roku, To przykro mi było, bo ten wywiad dopiero teraz był w listopadzie i tutaj teraz taka przykra sytuacja, że zawsze sobie wyobrażam, że przecież moja babcia uwielbiała Radio Maryja, więc gdyby ona to słyszała, w sensie mnie w tym radiu, to byłaby jeszcze bardziej szczęśliwa. To w ogóle to mnie zawsze tak, bym powiedziała, bardzo boli, jak sobie wspominam ten wywiad w Radiu Maryja, mimo że całkowity, cały wywiad był naprawdę fantastyczny, więc no. Natomiast, kochani, tak podsumowując, bo tak dosyć mam wrażenie, że to tak chaotyczne. Jestem wierząca i wychowywana w rodzinie wierzącej i praktykującej od małego. Tylko mam wrażenie, że w pewnym momencie stałam się większą gadułą w internecie i to zbliżyło mnie jeszcze bardziej do Pana Boga. Nigdy nie miałam takiej sytuacji zwątpienia, nigdy nie miałam takiej sytuacji, nie wiem, że przestałam w ogóle chodzić do kościoła, że przestałam wierzyć w Boga, że jakoś tak zaniedbywałam sakrament pokuty. Nie. A tak w ogóle jeszcze a propos komunii. Komunię od 2014 roku przyjmuję naklęcząco i do ust z pełnym szacunkiem do Pana Boga. A co do mojej spowiedzi, to tak staram się chodzić maksymalnie co miesiąc, że taki maksymalny odstęp czasu to jest miesiąc. Tak nie chcę chodzić tak, wiecie, co 2 miesiące, co 3, tylko tak, żeby być na bieżąco, bo ja wiem, i to jest właśnie u mnie, to jest ten największy problem, że ja wiem, że jak zaniedbam pokutę przez miesiąc, to później mi się coraz mniej będzie chciało. I tutaj mam na myśli coraz mniej chciało dbać o tę bliskość z Panem Bogiem, dlatego że grzechy się nawarstwiają. I ja to zauważyłam u mnie, jeśli ja popełnię jakiś jeden grzech, to idzie za tym drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Wiecie, o co chodzi. Taki łańcuszek jest, tak jakby łańcuch pokarmowy, że jeden grzech zjada drugi i tak powstaje po prostu jeden wielki syf. Więc ja staram się na bieżąco przystępować do sakramentu pokuty tak, żeby po prostu tego nie zaniedbywać. Dwie rzeczy, które mnie najbardziej zbliżyły do tego Pana Boga, to mianowicie te relacje damsko-męskie, które przeżywałam w swoim życiu, nauczyły mnie jeszcze większej czystości i dbania i szanowania swojego ciała i ciała swojego partnera, jak i w ogóle te całe wystąpienia przed tłumem na TikToku, bo czasami tam naprawdę milion wyświetleń było i miałam wrażenie, że przed każdym filmikiem muszę się przygotować, więc ja zawsze siadałam, czytałam jakieś książki, Biblię przerabiałam i to mnie najbardziej zbliżyło. I kochani, tym oto akcentem pragnę zakończyć ten filmik. Przepraszam, że tak chaotycznie wyszło, że czasami skakałam z jednego roku na ten rok. Mianowicie u mnie tak było zawsze tak, mam wrażenie, jednakowo. Po prostu w moim życiu były takie sytuacje, które jeszcze bardziej umocniły moją wiarę w Boga, a mianowicie to w sumie nie sytuacje, a ludzie. Poważnie, jakkolwiek to nie brzmi, zbliżyli mnie ludzie, którzy nie są wierzący. I mam nadzieję, mam tutaj na myśli i kobiety, i mężczyzn, i moich byłych, i moją rodzinę. Wiecie, o co chodzi, bo u mnie nie wszyscy w rodzinie są wierzący, ale przewaga jest, także no. I to chyba, kochani, tyle. Dziękuję za wysłuchanie tego mojego długiego monologu. Mam nadzieję, że i moją osobę Wam przybliżyłam. Cieszę się, że jesteście. Pozdrawiam Was i piszcie mi w komentarzu, jak mi poszło. Będę wdzięczna, bo nie wiem, czy to dobrze zrobiłam. Pozdrawiam Was. Buziaki z Bogiem.